Odkąd pamiętam, wodziły za nim oczy moje bystre. Wiedziałem, że na wozie chcę mieć kółka olimpijskie i już nie chcę mieć po taniości byle grata, bo po mojej głowie jedno tylko imię lata. Ja ekskluzyw i luksus sobie cenię i dlatego tylko z nim, z Audi się ożenię. Wymagania moje mam wszakże wysokie. Przyjmę brykę z dobrym lukiem i niezłym kopem. Miałem Forda, miałem Fiata, lecz premiumem chciałem latać. Dziś nie ze mną te numery, bo Audi mam A cztery. Miałem Forda, miałem Fiata, lecz premiumem chciałem latać. Dziś nie ze mną te numery, bo Audi mam A cztery. Moja bryka to jest całkiem bez wypadek. Dostała autobusem, ale to się nie liczy, bo tylko w zadek Audica trochę też poobijana. To nieważne, bo luksusowo wyklepana. W zawieszeniu stuka, czasem zatrzeszczy. Ale serwis to nie dla mnie, serwis jest dla leszczy. Najważniejsze dzisiaj dla mnie to mieć styla, bo Audi jedzie kozak, nie badylarz. Miałem Forda, miałem Fiata, lecz premiumem chciałem latać. Dziś nie ze mną te numery, bo Audi mam A cztery. Miałem Forda, miałem Fiata, lecz premiumem chciałem latać. Dziś nie ze mną te numery, bo Audi mam A cztery. Gdy zza rogu me Audi się wyłania, to aż razi w oczy, błyszczy się od woskowania. Po zimie pociągłem go teflonem na waciku, a alusy prysłem sprayem w srebrnym metaliku. Morał z tej premium przygody będzie taki, żeby respekt miały ziomy i madyfaki. Zanim nowa bryka twoją kasę złupi, zadbaj o to, by było to Audi. Miałem Forda, miałem Fiata, lecz premiumem chciałem latać. Dziś nie ze mną te numery, bo Audi mam A cztery. Miałem Forda, miałem Fiata, lecz premiumem chciałem latać. Dziś nie ze mną te numery, bo Audi mam A cztery.